Właśnie wykonaliśmy przemysłową posadzkę. Specjalna taka wylewka. I teraz trzeba ją wypolerować, żeby miała gładką powierzchnię.
Wylewkę przemysłową wykonuje się tam, gdzie liczy się duża wytrzymałość i precyzja. Jest znacznie mocniejsza od standardowej wylewki, dlatego idealnie sprawdza się w halach magazynowych, gdzie podłogi muszą wytrzymać spore obciążenia. Coraz częściej stosuje się ją także w domach, np. pod parkiet, który będzie klejony bezpośrednio do posadzki. W tym przypadku przygotowałem taką wylewkę z dokładnością do plus minus 2 mm na 2 metry, co spełnia wymagania parkieciarza. Oferuję usługi na terenie Bydgoszczy i Wałcza. Zapraszam do kontaktu. Szczegóły kontaktowe znajdą Państwo w opisie.